Rentokil Initial przeprowadził spore badania dotyczące higieny w miejscach pracy i higieny w miejscach publicznych. Mamy specjalne systemy do badania, które liczą ilość ludzi wchodzących do łazienek i również myjących ręce przy wyjściu z łazienki. Badania są dość ciekawe. Jeżeli chodzi o mężczyzn, to około 50% z nich nie myje rąk przy wyjściu z toalety i 25% kobiet. Z kolei 95% po wyjściu deklaruje, że je umyło. Są to badania angielskie. Myślę, że jeżeli chodzi o Polskę, mamy bardzo dużo jeszcze na tym polu do zrobienia. W Polsce mamy jeszcze sporo do zrobienia, jeżeli chodzi o higienę w miejscach pracy i w miejscach publicznych, ale bardzo szybko dochodzimy do zachodu. Mogę tutaj powiedzieć z ciekawostek, że najbardziej czyste są miejsca pracy w Azji, gdzie wręcz firmy sprzątające badają specjalnymi miernikami poziom bakterii na biurkach pracy i to świadczy o tym, jak dobrze sprzątają.
Sytuację na rynku oceniam jako bardzo obiecującą, optymistyczną. Ostatnie lata pokazały, że można się, ostatnie nasze lata pokazały, że można się rozwijać dynamicznie, można wypracowywać zysk, który gwarantuje dobry, dobry rozwój. Pomimo tego, że na przykład w Warszawie obsługujemy blisko 4000 klientów, nasze usługi można określić jeszcze jako ciągle nie dla wszystkich znane, nie dla wszystkich dostępne. W związku z tym uważamy, że popyt jest praktycznie nieograniczony. Miesięcznie pozyskujemy około 100-130 nowych klientów na nasz serwis, takich, z którymi zawieramy umowy, takich, których później regularnie obsługujemy.